Cześć wszystkim, z tej strony Alia i witam Was w kolejnym odcinku ze Star Stable aktualizacji. Słuchajcie, co dzisiaj zostało dodane do naszej pięknej pikselowej gry? Zostały dodane kolejne maści, konik Knabstrupów. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta, nigdy się tego nie nauczę. A więc tak, jakie maści doszły? Kasztanowaty lampart, ciemnogniady śnieżka i koń w czarne centki. <laughs> Kosztują siedemset pięćdziesiąt i są tutaj w Jillem, tutaj w stajni. <laughs> Więc to tyle z tej, z tej aktualizacji. Lecimy sobie szybciutko zobaczyć oczywiście, jakie są maści. Włączę sobie tylko interfejs. I tak, jest ten, co mi się tak mega podobał. Naprawdę, ja bym go kupiła. Gdybym miała wybierać, to ja bym go kupiła. On jest przecudowny, nie wiem, ta maść mi się tak bardzo podoba. I to połączenie w ogóle takiego prawie czarnego z brązowym. No, <laughs> cudowny. Dobra, został jeszcze dodany ten, to jest ten kasztanowaty. On też jest ładny, chociaż jakoś, nie wiem, tak bardzo podobny do tego, tyle że ten ma mniejsze kropki niż ten. <laughs> Ale no, ten mi się tak średnio podoba, chociaż chrapki ma bardzo fajne, ma ciemniejsze centki. No i jest ten. Takiej maści jeszcze nie ma w ogóle, w ogóle tych maści nie ma jeszcze w S S O, tylko są do tych koni, ale zauważyłam, że ten ma bardzo ładną tu odmiankę i na chrapce ma taką kropkę tu na środku. Mm, bardzo fajnie to wygląda. Kopytko też ma jedno takie ciemniejsze, jakby podpalone. <laughs> No, też mi się podoba. Dowiedziałam się, że te chody są specjalnie tak zrobione, ponieważ ogólnie knabstrupy są w realu bardzo podobne do Andaluzów. No i dlatego są takie same chody. Jedyne co mi... <laughs> Pozdrawiam Abi. Jedyne co mi przeszkadza, to jednak mogliby odrobinkę chociaż zmienić chody. Ale no cóż, wypowiadałam się już na ten temat w poprzednim odcinku, więc oczywiście zapraszam Was do niego. Gdzieś tu w karcie na górze będzie pewnie wyświetlone. No i tak, to sądzę, no są ładne maści. Ja bym wybrała tego. I słuchajcie, jeszcze jest jedna rzecz, yy, która w sumie... No w sumie, w sumie co? Yy, zapowiedzieli, co będzie w przyszłym tygodniu, troszeczkę ujawnili nam. W następnym tygodniu Isabel Fig chce odkrywać główną rolę w cyrku marzeń Idrisa, ale nagle jej marzenie staje się niezwykle trudne do zrealizowania. Z pewnością będzie potrzebowała twojej pomocy. Czyli, czyli, czyli będą pewnie jakieś zadania. Ktoś mnie tu zaprosił? Dobra, dodam. <laughs> No, czyli będą pewnie zadania, coś tam z cyrkiem i fajnie, bo dawno nie było nic z tym cyrkiem, a tam bardzo dużo jeszcze jest y, zagadek i w ogóle. <laughs> Cześć! Pozdrawiam! No i dobra, to chyba byłoby tyle z tego odcinka. Mówiłam, tego bym kupiła, ten mi się naprawdę podoba tak strasznie. No więc tak, nie będę przedłużać, bo tutaj już jest zbędne gadanie. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodobał. Oczywiście dajcie mi znać, co sądzicie o tych maściach. No i oczywiście pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach, komentarzach i do zobaczenia!